Co się temu gimbalowi stało? Nie no, działa normalnie. Dzień dobry, dzień dobry. Ale to mnie zapytała, czy mam chwilę czasu. Powiedziałem, że jasne, że dla ciebie zawsze, Myszko. Powiedziała, że ej, ponagrywajmy trochę, więc to nagrywam cię. No co mam nagrać konkretnie?
Jak robię śniadanie, ale nie musiałeś o tym wszystkim opowiadać, tylko po prostu lepiej się ogląda. To, dobra, no nieważne. Przemek już to powiedział. Tak wygląda nasze śniadanie. Robię surówki Przemkowi z sałaty, mi z kapusty, papryka, ja tylko cebulę, Przemek nie, no i oczywiście pomidory. A tak wygląda to próchnica z alabacha. Nie alabacha. Berenchena.
Brokuł, cukinia.
Cukinią. Nie, to nie jest cukinia.
Kalabasin.
Nie kalabasin. Berenchena to jest co?
No takie ciemne bakłażan.
Bakłażan, dobra, z bakłażanem.
No brokuł, bakłażan, marchewka, papryka.
Brokuł. Tak, dokładnie, no tak to wygląda. Na czwórce już teraz. Na początku była piątka, teraz czwórka. Na oliwie sezamowej, proszę bardzo. Dużo oliwy sezamowej. Z 20 ml tu jest. Na dwoje to po 10. No to przeszło 20 w sumie.
To mało.
Dobrze, dziękuję Przemysławie.
Spisałem się, Edyta?
Bardzo.
Spisałem się, to cieszę się. Ciao, znaczy nie żegnam się, bo Edyta pewnie będzie dalej nagrywała. To wytniesz sobie to, nie?
Nic nie wycinam.
Wytnij to, bo to bez sensu. Ostatnio też ci powiedziałem.
Nic nie wycinam.
Ej, wytnij w samochodzie ten moment, żeby nie było tak nudno, żeby był ten konkretny moment, a Edyta całe zostawiła. Edyta to jest Edyta. <laughs>
No bo specjalnie to zostawiłam.
Co? Dlaczego zostawiłaś? Tłumacz się.
Bo sobie postanowiłam, że nie będę nic wycinać.
No dobra.
Tylko twoje pierdnięcia.
Dlaczego moje pierdnięcia usuwasz?
Nie, żartuję, zostawiłam.
Tak? A ktoś coś pisał, czy nie?
Ja, śmiali się.
Co napisali?
Śmiali się.
Śmiali się. W lesie bączek zawsze jest zdrowy. Pamiętaj, nigdy nie blokuj jelit. A dlaczego? Bo cię potem będzie brzuch bolał, będziesz miał niekomfortowe poczucie.
Dokładnie.
No właśnie, więc jeżeli masz ochotę pierdnąć, to se pierdnij. To, że tego kultura jest to dla innych, he? Co ci to znaczy? Co ci to interesuje? Myśl o sobie. Co ja tu gadam? Idę, ciao. Taka sałatka.
Tak, dzisiaj taka sałatka. Proszę bardzo.
Tak się nazywa? Ładowanie.
Tak wygląda Przemka, tak wygląda moja. Ja dużo więcej, bo jeszcze majeranek jem. Ty masz tylko z bazylią, a ja mam jeszcze majeranek.
Bez oregano. Majeranek?
Tak, ja jeszcze mam majeranek, jeszcze trochę orzechów. Tam skroiłam takich, wiecie, tych, no jak one się nazywają, nerkowych. No i praktycznie już, tu tak ciemno. Praktycznie już koniec. Tu już jest to usmażone. Teraz to nałożę na talerzyki i idziemy jeść. Przemek teraz włącza. Co włączasz?
Nie wiem, szukam czegoś.
Skończyliśmy browara z Wuwuniem?
Tak.
Odwiedziny? No to trzeba jakiś odcinek nowy poszukać. Kulka, co tam, koleżanko? Tam wygląda jak pobojowisko.
Masz. Kanał Wuwunio.
Chyba nic nowego nie ma.
Nie ma.
No to nic, musimy znowu czekać na kolejny odcinek. Jemy bez Wuwunia dzisiaj. Strata. Strata to ogromna.
Co?
A co ty tam wcinasz? Przyłapana, co to jest?
To jest taka...
Przyłapałem ją na gorącym uczynku. <laughs>
Chyba to jest z tofu?
A czekaj, tak? Nie, tak.
Wyrzuciłam sobie etykietę. Taki a la gyros. Z tofu.
Mało ci było twojego śniadania?
To jest
A tymczasem za oknem deszcz czy nie deszcz? Oj, padało. Padało, tam dziewczyny palą papierosy, towar dostarczany do hotelu, słońce wychodzi, więc Edyta, tam gościu maszeruje, nie wiem czy widać, auta jeżdżą. Śmigamy, ziomeczku, na kawkę.
Ile komentarzy, dobra, potem sobie czytam pod vlogami komentarze, bo tam widzę, że się rozpisaliście, zadałam kilka pytań. Cieszy mnie to. Sorry za tą czarną plamę na końcu. To raczej wina programu, ale już nie będę tak robić, jak sama sobie zrobię. Nie? Jak sobie sama zrobisz, to...
Ona se sama zrobi, jak se sama zrobisz, to możesz po swojemu.
No.
Lepiej.
Co tam, pączku?
Niby lepiej. Edyta, no chodź, bo my już czekamy z kulką na ciebie.
Dobra, wyłączyłam kompa.
Wyłączyłam kompa? Co teraz? Co teraz?
Pakuję.
A po co ci komp?
A nie, nie muszę przecież.
Po co ci Magna Studio? Już Edyta, masz komputer swój, już nie musisz nosić tych 2 kg więcej w plecaku, tylko stracisz teraz na zdrowiu, no bo jeżeli masz 2 kg mniej, no to masz 2 kg mniej do noszenia.
Widzisz jakie...
Co oznacza, że mniej kalorii spalisz.
Nie.
No tak.
Będę mogła szybciej iść.
Przecież obok nas czasami biegają chłopaki, faceci, którzy mają obciążenie i czy to na nogach, czy to na plecach. No jasne, nie zauważyłaś? To ci pokażę, zwrócę twoją uwagę.
To muszę mały teraz plecak wziąć.
Uratowałem widzów, Edyta. Tylko to musisz wyciszyć.
Spoko. Mikrofon też obróciłeś.
Mikrofon też obróciłem. Dobra. Edyta, nie zjadłaś.
A daj, zjem. Jeszcze jeden kawałek został. A nawet na zimno jest dobry, nie?
My czekamy na ciebie, Edyta. Co to w ogóle jest? Opisz smak tego.
Proszę, mogę.
<laughs> Pewnie smaczne.
Dobra, ready. Mam ten mały plecaczek na sobie. Już nie muszę z tym wielkim plecakiem łazić. Ojej. O, jakiś ściśnięty mocno. Musi mi go Przemek poluzować. Uwaga, czask. Tradycyjnie. Potrzebuję chyba, żebyś mi poluzował plecak. Z jednej strony, no.
Zobacz, plecak?
Wejdź pierwszy z kulką.
Vamos.
Ja muszę za szybko wejść, bo kurde, jak nie wejdę szybko, to mi może drzwi windy mogą mnie przyczasnąć.
Vamos! Edyta? Mam do ciebie pytanie ważne. Jest to dla mnie ważne, bo w zależności od tego, co odpowiesz, będę się różnie czuł.
One tak szybko się zamykają. Zapomniałam zęby umyć. Ale dobra, mam szczoteczkę. Przepraszam, rozpocznij.
Czy moja twarz jest opalona?
Czy twoja twarz jest opalona?
Czy jest blada?
Czy to jest dla ciebie bardzo ważne pytanie?
No. Smacznego.
Wyjdźmy na światło dzienne. Ej, otwarty plecak masz.
Który?
No ten, tu.
No to zamknij.
Pokaż się. Jeszcze jest cień. Muszę ci to powiedzieć dopiero jak będzie nie cień.
Od tego zależy mój cały dzień.
Od tego zależy twój cały dzień.
Podejmij, użyj odpowiednich słów.
Dobra, pokaż twarz. Uwaga, kulka. <clears throat> No jesteś opalony, a co?
No to dziękuję.
Znaczy taki, nie że, wiesz,
Dobra, wcale nie muszę kontynuować, Edyta.
w sensie opalony, ale nie tak, że leży cały dzień na plaży i jest brązowy aż, tylko jesteś opalony, no.
Ale faktycznie czy nie?
No?
Czy mnie kłamiesz?
Nie.
Nie?
Jak tak na ciebie patrzę, to tak. Na przykład, jak pamiętam, wiem jaki masz kolor brzuch, <laughs> a jaką masz twarz, to jesteś opalony.
Edyta! Edyta!
<clears throat> Tam dalej.
Gdzie jest plastik? Tam jest żółty, dobra.
Żółty, no.
Chodź
Pączek w drugą stronę idziemy, chodź.
Tu chodź.
Chodź, Pączek, w drugą stronę.
Chodź, bo 9:10 mówiliśmy na kawie.
O nie, ja nie zmieszczę kawy. Ja się tak najadłam. Sałatka. Tofucznica, którą ja robię po swojemu, bo nie robię tak, nie rozdrabniam tofu, tylko po prostu kroję w kosteczki. Nie chce mi się rozdrabniać. Och, na czwórce smażona, a mamy 5... Nie, tfu! Na czwórce smażona, a mamy 9 stopni w tym, na płycie grzewczej. Więc bardzo delikatnie. No trwa to dłużej, ale odpalam, idę robić swoje rzeczy i no nie przypali się to, więc robi się to samo, nie?
Unik, unik.
Ale bym jeszcze spała. Miałam niby 81 spania, ale tak mi się spało dobrze.
Edyta, brawo, gratulacje.
Ja bym jeszcze spała, nie? Następny raz mnie nie budź, po prostu idź robić. Co?
Napisałem do Movistara, dziękuję za pomoc, bo mi wczoraj nie pomogli, nie?
No.
Dzień dobry, tutaj Maria Jose bla bla bla. Edyta, w czym ci mogę pomóc?
No, Przemek. Oni powiedzieli, że za chwilę pomogą.
A do całą no, znaczy od wczoraj nie pomogli, no o tak. Od wczoraj nie pomogli. Tam jest jakiś dym, czy mi się wydawało? Dobra, wydawało mi się. Dobra, ciśniemy na studio.
Nie ciśniemy, spacerujemy, Mieszko.
Spacerem ciśniemy na studio. Widzimy się, tfu, na kawę. Widzimy się w kafejce, tak myślę. Chyba że się coś wydarzy ciekawego, to odpalę kamerkę. A tak to wolę sobie po prostu schować do kieszeni ją.
Edyta, powiedz mi jedną rzecz.
No, właśnie to jest to, o czym mówiłam.
Czy planujemy te wakacje kamperem, czy nie?
Wakacje kamperem?
Bo był taki temat, ale widzę, że go trochę oplułaś.
Nie!
No tak.
Nie!
No, zlekceważyłaś go. Ja teraz nie wiem, czy mam jakoś to zaplanować, czy jak.
Planujemy, a co? Tak. Powiedziałam ci, że tak będę planować.
A to znaczy tak zaplanować? Czyli
Ostatnie ja zaplanowałam, teraz ty.
<laughs> jak ty zaplanowałaś? Hit! <laughs> Hit, nie?
No dobra, no to stwórzmy tablicę w Trello, czyli tak jak zwykle, jak się bierzemy za coś. Ej. Stwórzmy tablicę w Trello. Dawaj propozycje miejsc, które byś chciał odwiedzić. Propozycje miejsc, gdzie moglibyśmy wynająć kampera. Bo to jest Teneryfa, więc no myślę, że...
No ja myślę, że będziemy musieli popłynąć sobie na ląd do Hiszpanii i tam sobie wynająć. Tak jak ostatnio, no tak.
Tak? Ale na Teneryfie będzie przecież więcej możliwości.
Czego? Wynajęcia?
No.
No ale jaki jest sens płynąć kamperem, płacić za kampera, za statek i bla bla bla. Chodź, tu idziemy. Tu.
A kamper jest dużo droższy niż takie auto osobowe?
No wiesz co ci nie wiem.
No właśnie, bo jak nie będzie...
Pewnie droższy będzie, bo jest większy, z tego wnioskuję, mogę się mylić.
Ale jak nie będzie dużo droższy, to bym wolała od razu.
Tak?
Żeby troszeczkę jeszcze jeden dzień po Teneryfie pojeździć, dwa. Potem na świat.
No to znaczy na pewno zapłacisz dwa razy za kamper, Nie będziesz spała w kamperze, będziesz spała na statku, więc zapłacisz dwie noce za kampera, nie mając kampera, nie korzystając z kampera, po prostu będziesz go transportowała. Czy to jest sens?
I? Buenos días. Gestoría, sí, vale.
O, stryja.
Los datos de la retención, sí. Vale, puedes... Okej. Okej.
Tu jest na sprzedaż taki domek, popatrz, taki chatka, wielka, tylko blisko ulicy.
Vale. Vale.
Kiedyś było fajnie tak sobie pomieszkać, ale tu nie ma widoków, jest park fajny, ale nie ma widoków fajnych, oceanu nie widać. <clears throat> My tu już mieszkamy od września, tak? Początek września. No i powiem ci, że idziemy drogą, w której rzadko widać ocean, jedynie w 2% trasy, czyli dosłownie 10 sekund widać Ocean to jest bardzo daleka, co mnie smuci. Następne mieszkanie musi być gdzieś, gdzie widać ocean, bo ja lubię taką przestrzeń przed sobą, taki otwarty ocean, taki otwarta przestrzeń. Jeszcze kiedyś, jak mieszkaliśmy w Rybniku, to byliśmy gdzieś pod Opolem szukać działki, takiej 10, taki hektar, 10 tysięcy metrów kwadratowych, z taką, żeby była otwarta przestrzeń, nie? Tak, żeby...
Pamiętam jedno miejsce, do dzisiaj mi się podoba to miejsce. W takiej wsi, na tym rogu.
Tam, gdzie byliśmy? No. No.
Na tym rogu!
No, no tam, gdzie byliśmy, zobaczyć to.
A tam był pole i potem las.
Tak.
To do dzisiaj o tym miejscu myślę.
No tam czasami też tak przez głowę przyleci taka myśl. Przyleci, tak mówię, o kurczę.
Tam było idealnie, no.
Bo mam, zgodnie z książką Mind... Bla, zapomniałem nazwy. Ale jest taka książka, która mówi ci, że jak idziesz sobie, kładziesz się kłaść, to musisz sobie wyobrazić miejsce, do którego ty masz tylko dostęp.
Kładziesz się spać. No.
Ja mam... To nie mogę o tym mówić.
Ale to nikt sobie tego nie wyobrazi. Tak samo.
No nie, no to jest moje miejsce, tylko ja o nim wiem.
Ale dobra, no okej. Okej.
Ja sobie wyobrażam taką dróżkę. Obok dróżki jest pole kukurydzy. Zaraz za tym jest las. To sobie przykrywam kopułą, że jest bezpiecznie. Wyobrażam sobie łóżko, wielką, grubą kołdrę. Taką chaty, taką z dzieciństwa, taką, którą pamiętam.
No.
Mi zawsze tak się fajnie robi błogo i tak se leżę, chwilę słyszę ten szum drzew, ptaszki, zachodzące słońce sobie jeszcze wyobrażam.
O, mam pryszcz.
Tak mi się fajnie leży.
Tak? Fajne, no. Fajne. A odnośnie...
Mind for You, ta książka się nazywa, nie pamiętam autora.
Czerwone jeszcze mamy. Czerwone było, ona nam niby stanęła ta pani, ale nie...
Co, mają czerwone? Mają czerwone? Pasy działają? Gdzie to Dobra, chodź, bo...
No, nam stawają. Dziwne to było. Tak jakby oni mieli czerwone, a nam się nie zmieniło, nie? A ty mówiłeś o takim miejscu, żeby sobie przed snem wyobrazić, tak?
Tak. No jest taka technika, nie, że jeżeli masz myśli zajęte i głowa ci krąży, to przed spaniem wyobrażasz sobie to miejsce, no i to sprawia, że nawiązujesz do swoich doświadczeń przeszłości, do tego, co chcesz i przyjemnych odczuć w ciele, w organizmie, więc ciało się nastawia i inaczej rozluźnia się i łatwiej zasypiasz.
Stworzyć sobie. Jeruna. Mhm. A to wiesz co?
Czasami jest tak, że nie działa, ale powiedzmy te 8 na 10 razy mi działa.
Wiesz co, ja ostatnio tak zasypiam jak... No bo ja też w sumie później idę spać, bo tego vloga montuję, eksportuję. I Przemek już przed 10 idzie się kłaść, a jeszcze po 11 dopiero idę, nie? Więc też nie mam problemu z zaśnięciem.
Na czerwonym przeszłam. Nie, ale już się zmieniało, spokojnie, zmieniało się. Bo widziałam, że tam stają. Uff. Znajdziesz chwilę, co? Zacznij swój dzień w chwili uważności. Teraz nie mam czasu na chwilę uważności w zegarku, mój drogi.
Kto ci dzwonił? Z Castoru?
Carlos, tak, mój księgowy, że on już na dzisiaj potrzebuje, pewnie go palą te, nie?
Co ty gadasz? Co chciał?
Terminy, potrzebuje na dzisiaj, zaczął mi wymieniać, ja mówię, dobra, niech sobie to wszystko powymienia, powiem mu, że mało, słabo mówię po hiszpańsku, niech mi wyśle ten, a on chyba powiedział, że albo, że wyśle, albo, że już wysłał, tego nie wyłapałam.
Okej.
Na mailu, nie? Że ja sobie to, wiecie, przemielę przez translator i no, i mu powysyłam, co on potrzebuje.
Czekaj.
A ty musiałeś takie rzeczy wysyłać?
Mnie się tylko zapytał o wynajem za zeszły rok od Domingo.
No, to też coś takiego, no.
Umowę. No bo potem już przeprowadziliśmy się, w sensie zmieniłem księgowego, nie?
Tak.
Od marca.
Mhm.
Od kwietnia w sensie. Więc tylko te dokumenty napisałem do Domingo, Domingo mi wysłał te dokumenty i przesłałem mu dalej i co?
Mogłeś od razu poprosić o moje. Bo Domingo dwa razy nie robił.
No nie, Domingo będzie wiedział, że będzie potrzebował twoje. Dwie osobne sprawy jesteśmy, Edyta. My jesteśmy dwa inne foldery, dwie inne teczki, co ty sobie myślisz? Mamy dwóch innych księgowych.
Teraz tak. Ale wcześniej mieliśmy tego samego księgowego.
Ale w dwóch innych teczkach byliśmy.
To w dwóch innych teczkach, tak.
Chodź tu, chodź, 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 chodź.
Kulka, włączyło jej się
Chodź, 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 chodź.
wąchanie każdego,
Dobry piesio. Dobry piesio.
wiecie czego.
Mówiliśmy się na 10 po, a tam wiesz, chodź, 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 chodź.
Dobra, kochani, jak będzie coś ciekawego, to włączę nagrywanie.
O, dwa pieski. Chodź, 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 chodź.
Na przykład coś ciekawego typu dwa pieski. <laughs> Tutaj kierunek, znaczy te, tfu, co ja gadam. Tutaj kierują w momencie, kiedy dzieci idą do szkoły rano. Zazwyczaj tutaj zobaczycie policjantów, którzy pilnują, żeby się nic tutaj nie stało, bo dzieci muszą przejść przez raz, dwa, czasami trzy pasy, przez trzy pasy, bo tu jest szkoła w tym zameczku. To jest szkoła. Ojej, nie wiem, jak to teraz nagrać, żeby to było widać dobrze. Tu jest szkoła. Tam są pasy jedne, drugie, trzecie.
I właśnie tak jak w Polsce myśmy mieli, u mnie tam w Niedobczycach, myśmy mieli, nazywaliśmy ją Pani Stopka. I każde dziecko, zanim przeszło przy szkole zaraz przez pasy, to ta pani Stopka zatrzymywała czasami pojazdy, albo czekaliśmy wspólnie z panią Stopką, aż przejadą. No, więc tutaj nie ma pani Stopki, ale są policjanci kierujący ruchem, tak żeby dzieci mogły bezpiecznie przejść.
Patrz, kulki.
No, tyle chciałam powiedzieć. A jeszcze rano tutaj, oczywiście Edyta znowu nie umie zmienić kamery. Rano tutaj jak, znaczy często widzę, jak ogrodnicy dbają o roślinność na bulwarze.
Nie, książka nazywa się For Stress. To nowoczesny i wyjątkowo skuteczny sposób na zwalczanie stresu, jeszcze jest to
Która tam, co ty teraz czytałeś? Co ja teraz nagrywam? Coś chcesz powiedzieć, Przemek?
Czekaj, nie, nie chcę.
Okej. To jest moment w bulwarze, gdzie trzeba dość sporo czekać, bo jest takie duże rondo, nasze oczywiście, rondo z kulkami. <laughs> Kulka chciała porozmawiać z przechodniem. Hania z Pawłem już powinni iść, ale nie widzę ich, bo się umówiliśmy, Przemek powiedział 18 po, jest 16 po, może zaraz będą. Może już siedzą, o zielone trzeba cisnąć. Oj, bym się wywaliła. No i jak widzicie, dzisiaj pogoda, no jest trochę pochmurno, ale z drugiej strony tam już jest ładnie. W bluzie jest mi trochę za ciepło, jak idę w bluzie, ale wiem, że ta bluza się no mi jest za ciepło.
A mi jest spoko.
Jezus Maria, mi w tej bluzie, ja bym się porozbierała. Ale wiem, że jak siądę, zacznę pić kawę, nie będę się ruszać, no.
Czekaj,
O. Ona ich nie widzi, ale ona wie, że oni tam zaraz będą.
czekaj.
Dlatego, o, jak ciągnie ten mały pieron. Przemek ją musi trzymać na tym, jak to się nazywa.
Teraz nie.
O, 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 o.
Czekaj.
Proszę Państwa, kulka, no. Tak się cieszy na Hanię i Pawła, no po prostu, o, i płacze, i płacze, nie wiem, czy to było słychać, ale zielone mamy.
No, wi, wi, wi.
Płacze, bo już chce iść, nie? Tak, chce iść ten mały pieron szczok.
Powoli, ziomek.
Ale ich chyba jeszcze nie ma, co? A może już właśnie są. Jezus Maria, dziołcho, dziołcho, jak ona ciągnie jak jakiś wilczur. Musisz tak iść, Przemek, żeby mi dać też coś nagrać. Idź trochę z lewej.
Za chwilę po lewej stronie.
No i plecak w kamerze. Nie widzę ich. O, są, Jezus. <laughs> Jest to cieszenie, jest. Nie spodziewałam się was z tej strony. Kulka, ty cieszący się psie.
Ui, kulka, ui! Ciesz się na ziomku. Dobra, siadamy. Wypijemy kawkę i idziemy działać. Gdzie siadamy tym razem? Ach, nie ma przy murku naszego miejsca.
Albo.
Weźmiesz?
Ja wezmę. Aha, tak to zrobimy. Good, good. Mogliby to otworzyć, jak jest tak brzydko. W sensie ponuro, nie?
Ale może padać, wiesz?
A, może padać, może padać, faktycznie. Gdzie ty będziesz siadać?
Uli.
Gdzieś przysłać.
No bo tam mówię przejście, wiesz?
Aha.
Aha, że w sensie Przemek przeszedł stąd tutaj. Dobra, koniec nagrywania, bo się tu nie umiem poogarniać. Nie wiem, czy zauważyliście, ale ja dzisiaj jestem bez plecaka. Dużego, w sklepie z małym. Mam już kompa.
Nie wiem, co jest bardziej dziwnego. Ty bez plecaka czy ziomki później niż my? <laughs>
Byli w sklepie jak nic, poszli z tamtej strony, byliście w sklepie.
Buenos dias.
Nie, po prostu Paweł stwierdził, że do tej kawiarni będzie tędy bliżej. I szliśmy po prostu
Inno
Od razu do
inną
miejsce.
domu?
drogą.
Nie.
A, bo byśmy nie poszli w prawo, tylko tu.
Tak, nie zeszliśmy tak jakby...
Obok, inną stroną La Granją.
Jak jest park? Jak jest park, nie?
No.
Patrz, jak jest park, nie zeszliśmy tak jak zawsze szliśmy tylko tędy.
Buenos dias.
Tak.
Sí, para mi grande.
Para mí también grande.
Dos grande de soja.
Dos grande de soja, dos normal?
Café con leche normal.
I bocadillo. Wyczaił Przemek, że można sobie dwa razy większą prawie <laughs> filiżankę.
Za 10 eurocentów drożej.
10 eurocentów drożej, ale o
Centów.
Centów?
ile jest więcej kawy, a nie mleka.
Ja też mówiłem kiedyś euro, nie, nie mówi się. Same centy.
Ej, to jest...
Centów?
Aha,
Jakbyś powiedziała
A dlaczego mówili wszyscy, że
tam są eurocenty.
10 zł groszy,
eurocentów?
Groszy.
no. 10 groszy.
Nie, bo są też centy z dolarów.
Ale my jesteśmy wtedy, tak, posługujesz się walutą narodową, jest dolar czy euro?
No dobra. Ale widzowie mogą nie wiedzieć, gdzie ja mieszkam.
50 cent mówisz, 50 cent nazywa się 50 dollar cent czy nie?
Może to być... Ale widz może nie wiedzieć, w ogóle pierwszy odcinek to może być jego i nie wie, że my tutaj w euro płacimy, nie? Widzu? No, cio.
<laughs> Wszyscy mówią na hiszpańsku, naokoło jesteśmy w Ameryce. <laughs>
A w Ameryce nie mówią po hiszpańsku?
Mówią pewnie w jakichś regionach.
No.
Powiedz coś.
Co konkretnie? Chce się jakiś konkretny temat mówić? Bo coś? Spać mi się trochę chce dzisiaj. Dawno nie miałem takiego uczucia w trakcie dnia na początku rano. Że mi się srać chce.
No nie, dzięki, nie?
Ej, ja mam pytanie, Paweł, do ciebie, nie? No. Zastanawia mnie to, czy kiedykolwiek robiłeś kupę na studio.
Kurwa. No, razy.
Ani raz nie śmierdziało, nie doszło do nas.
No bo gościu. Trzeba umieć srać zapachowo, nie?
Czyli rozumiem, że przed jedzeniem wpieprzasz <laughs> wanilię albo jakiś inny zapach.
Nie, ja w majtkach noszę choinkę zapachową, wiesz?
Z bałcha, bałcha, bałsza, bałcha, busza.
Tak.
Ja nie wiem, czy widzowie są gotowi na takie treści.
Robimy ci content, Edyta.
Właśnie, to słuchaj, content to jest content.
Bardzo dziękuję za zrobienie kontentu.
Najważniejsi profesorowie tego świata mówią, zawsze musisz poruszyć temat, który dotyka każdego z nas. Kupa dotyka każdego z nas. Buenos dias. Buenos días.
Hola.
Muy bien, muchas gracias.
Perfecto. Ay, con flores hoy.
Sí, sí. ¿Cómo se llama esta flor?
Qué bonito.
Esta flor?
Trébol de la suerte.
¿Cómo?
Trébol de la...
Okej.
A, koniczyna.
Ah.
Koniczyna czterolistna. Gracias.
En Polonia, en Polaco, koniczyna czterolistna.
Koniczyna czterolistna.
A ja myślałem, że to jest stokrotka.
Nie chcieliśmy.
To nie jest kurwa sok pomarańczowy.
Co?
To nie jest sok pomarańczowy.
Aha.
Bo myśmy nie zamawiali, oni nas zobaczyli i już od razu przynieśli, oni już wiedzą, no.
Oni już wiedzą, myślę, że to już wiedzą, że
To jest, oni wiedzą lepiej, że wam teraz kawa jest potrzebna.
Zobaczył na Pawła, powiedział zaspany taki.
A propos, to jest a propos tej kupy. Teraz już na pewno będzie.